Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z dwiema zdrapkami. Będzie to taki pojedynek pomiędzy Krzyżówką a zdrapką Bingo Eldorado. Także myślę, że tutaj nie będę przyspieszał. Mam tylko dwie zdrapeczki troszeczkę czasochłonne. Także trzymajcie kciuki i zobaczymy, czy po prostu uda nam się coś wygrać w tych zdrapkach. Która zdrapka lepiej wypadnie, czy po prostu obydwie zdrapki okażą się przegrane. Także tego dowiemy się za chwileczkę. Myślę, że zacznę od zdrapki Krzyżówka, Mots croisés. Także zaczynamy. Tutaj już troszeczkę przybliżyłem i zaczynamy. Także tutaj będę drapał i zakreślał, tak jak zwykle to robię, żeby po prostu coś tutaj widzieć. Także mamy pierwszą literkę Y. Szukamy. Mamy tutaj. I to by było chyba na tyle. Także tylko jedna literka. Następna literka to literka O. Czy mamy gdzieś jeszcze tutaj? W takim krótkim słowie to. I to by było chyba na tyle. Kolejna literka to literka U. Widzę jeden raz, widzę również drugi raz. A jeszcze mamy tutaj. I to by było chyba na tyle. Kolejna literka to literka G. Mamy jeden raz. Czy mamy gdzieś jeszcze? No już więcej nie widzę, także przechodzimy do kolejnej literki. Kolejna literka to literka Q. Mamy tutaj i chyba tylko jeden raz. Także co, drapiemy kolejną literkę. Kolejna literka to literka P. I już widzę tutaj u samej góry.
Szukamy dalej. No więcej literki P nie widzę, także drapiemy kolejną. Mamy literkę A. Także tutaj nam dużo ta literka pomoże, bo jest bardzo dużo literek A, także może coś tutaj się utworzy. Także chyba wszystkie literki A zakreśliłem. Przechodzimy do kolejnej. Kolejna literka to literka I. Mamy tu pierwszy raz, o mamy drugi raz, trzeci, czwarty. Wow, nawet dużo mamy tych literek. W jednym wyrazie mamy aż trzy literki I, a jeszcze tutaj. I to by było chyba na tyle. Także odkrywamy kolejną. Kolejna literka to literka W. Mamy tutaj jeszcze nam brakuje literki S do utworzenia pierwszego słowa. Czy mamy gdzieś jeszcze literkę W? No niestety nie. Także odkrywamy kolejną. Kolejna literka to literka R. Zacznę tutaj od samego dołu. O, mamy dwa razy. Szukamy, szukamy. Tutaj również. I to by było chyba na tyle. Także odkrywamy kolejną. Kolejna literka to literka H. Zaczniemy również od dołu. Tutaj widzę w takim krótkim słowie. Czy mamy gdzieś jeszcze literkę H? No niestety nie. Chyba tylko mieliśmy jeden raz. Także przechodzimy do kolejnej literki. Kolejna literka to literka N. Zaczniemy również od dołu. Tutaj na samym dole mamy literkę N. Czy jeszcze gdzieś mamy? Sprawdzamy. O, mamy tutaj. Tutaj również.
To by było chyba na tyle. Kolejna literka to literka F. Tutaj widzę w tym słowie. Czy mamy gdzieś jeszcze? O, tutaj również. I chyba to wszystko. Także przechodzimy do kolejnej literki. Kolejna literka to literka L. Mamy również tutaj po raz drugi, po raz trzeci, po raz czwarty i to by było chyba wszystko. Także mieliśmy literkę L 4 razy. Kolejna literka to literka M. Zaczniemy od dołu. Tutaj również nam brakuje S do utworzenia słowa. Także co? Odkrywamy kolejną literkę. Kolejna literka to literka Z. Zaczniemy od góry. Tutaj widzę jeden raz. Czy mamy gdzieś jeszcze? No niestety nie, także zostały nam dwie ostatnie literki. Mamy literkę X, która tutaj chyba dużo nam nie pomoże. Mamy tutaj jeden raz. Czy mamy gdzieś jeszcze? No niestety nie, także odkrywamy ostatnią literkę i jest to literka T. Czy T nam coś tutaj pomoże? O tak, mamy jedno słowo, również drugie słowo, czyli brakuje nam jeszcze jednego słowa do minimalnej wygranej. Mamy jeszcze tutaj literkę T, tutaj również. Czy jeszcze gdzieś tutaj nam się coś utworzy? I chyba to by było na tyle, czyli tylko mamy dwa słowa. Jeszcze tutaj sobie szybko sprawdźmy. Literki S i E nie było. O, tutaj jeszcze mamy T, no ale brakuje nam literki S. Kolejne literki, literka C i D również nie było. Czyli niestety ta zdrapka wygląda na zdrapkę przegraną. Mamy dwa słowa. Trzeciego niestety, no niestety nie widać, czyli ta zdrapka niestety jest przegrana. Także przechodzimy do zdrapki Bingo Eldorado.
Tutaj oczywiście mamy nasze wygrywające liczby, odkrywamy i uzupełniamy zgodnie z piramidką i później, jeżeli utworzymy linię, to wygrywamy tą kwotę. Także zaczynamy. Pierwsza liczba to liczba 18. Kolejna liczba to 01. Następnie mamy 27. Kolejna liczba to liczba 51. Mamy tutaj. O, może tak będzie lepiej widać. I drapiemy dalej. Kolejna liczba to liczba 10. W tej zdrapce fajnie jest, bo każda liczba się pojawia tutaj na piramidce i również liczby są ułożone po kolei, także to ułatwia szukanie. Kolejna liczba to była liczba 33, następnie mamy liczbę 60, następnie mamy liczbę 53, następnie mamy liczbę 47. Przypominam, że dzisiejszy wkład w zdrapki, bo chyba nawet nie mówiłem, no to 6 euro. Także zobaczymy, czy wyjdziemy na totalny minus, czy uda tutaj się jakiś zwrot uzyskać. Także mieliśmy 19, następnie 20, następnie mamy 0,7. Kolejna liczba to 0,2, czyli już mamy 3 euro. Także mamy wygraną 3 euro. Czy uda nam się tutaj coś sumować? Chyba nie, także mamy trójeczkę. Już chyba raczej więcej nie uda nam się wygrać, ale dodrapiemy do końca. 54, 58. Także przynajmniej jedna zdrapka nam się zwróciła. Następnie mamy 56, 43. Następnie mamy 22. Kolejna liczba to 24.
45. Następnie mamy 36. Już tutaj więcej nie wygramy, ale fajnie się tą zdrapkę drapie, także sama przyjemność. 17. Kolejna liczba to 30 i 46. Także mamy na tej zdrapce zwrot, czyli w tym pojedynku wygrała zdrapka Bingo. Także inwestycja w dzisiejszy draping to 6 euro, a połowa nam się zwróciła. Bardzo fajnie, lepsze to niż nic, także <laughs> będzie na kolejną zdrapeczkę. Także co, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie o dużej łapce w górze pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!